Właśnie y, ściąłem tutaj gryzaki dla królików z drzewa. Sobie będą gryźć. Wsadzę to do klatek i sam ściąłem dzisiejszą piłą. Tutaj przed chwilą było drzewko, a już nie ma. A, resz, a resztę liści to też potnę i wsadzę do klatek królików. Robię z tego właśnie kilka części, bo telefon się zawiesza i się mi już usuwają filmiki. Tutaj jest wszystko liści. Tutaj gryzaki, co porobiłem. I tyle.